Firma, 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 firma. Robimy se jaja, ciągle powtarzamy, że każdy pies to faja. Z przepisów drogowych robimy se jaja, ciągle powtarzamy, że każdy pies to faja. Z przepisów drogowych robimy se jaja, ciągle powtarzamy, że każdy pies to faja.
Tak zaczynam mowę tą, dobre chłopaki tu są, wszyscy dobrze to wiedzą. Każdy pies jest fają, w każdy dzień oraz nocą. Jebać barwę niebieską, grą jest naszą uliczną. Każdy pies jest fają, niech się inni przyznają, leszcze się sprzedają, firmowcy powtarzają, każdy pies jest fają. Niech się inni przyznają, leszcze się sprzedają, firmowcy powtarzają, każdy pies jest fają.
Daj marihuanę, daj skuna, to spalimy lolka. Jaraj to sensi nie koka. Nie ma to jak bonio ma nusku, też ja masz, nie mam oka. W płuca mnie uderza chmura głęboka. Więc rozwej skuna, rozwej haczysz, byleby nie trwało to sto lat. Czytaj dyfer, pal poluna, mało lat. Skuna to, skuna moc, pali lola, boli i tola. Kurwa, na radiola, ty jeszcze schowaj. Z przepisów drogowych robimy se jaja. Ciągle powtarzamy, że każdy pies to faja. Z przepisów drogowych robimy se jaja. I ciągle powtarzamy, że każdy pies to faja. Bo z przepisów drogowych robimy se jaja. Ciągle powtarzamy, że każdy pies to faja. Z przepisów drogowych robimy se jaja. I ciągle powtarzamy, że każdy pies to faja.
Bardzo lubię, kiedy słychać ten scholowy wokal, kiedy ludzi masa i pęka w szwach lokal. Mocny bas cały czas i bombowa stopa, porywa ciało, duszę jakby strzał z Glocka. Bardzo lubię, kiedy słychać ten scholowy wokal, kiedy ludzi masa i pęka w szwach lokal. Kiedy niebieska faja nie wstawia tu swego oka, każdy pies to faja, to rozminka głęboka.
Zajebiste świnie, to na co teraz patrzę? Pytasz mnie, czy jaram bongo bucha, stargam zawsze, lecz gdy kolejny gruby lolek w ręce twej się kręci, uważaj, bo w oknach podstarzali konfidenci. Więc wsiadamy w auto, kierowca grubo szpeja kręci. Uwaga społeczniacy, jadą gandzi konsumenci, bo z przepisów drogowych robimy sobie jaja i ciągle powtarzamy, że każdy pies to faja. Z przepisów drogowych robimy sobie jaja, ciągle powtarzamy, że każdy pies to faja. Z przepisów drogowych robimy sobie jaja, ciągle powtarzamy, że każdy pies to faja. Od stóp do głów, nienawidzę psów. Te śmiecie by chciały znać każdy nasz ruch. Teraz stoję i nawijam z płucu latnia się buch. Pluję na szefów wszystkich policyjnych grup, bo każdy tutaj pierdoli psiarnie. Ciśniemy Z nimi w tekstach ordynarnie, niech nawet stara społeczniara fakt ten ogarnie. Tym kurwom za dużo uchodzi bezkarnie. I pozdrowienia dla każdej eleganckiej ekipy, dla dobrych chłopaków, co słuchają tej płyty. Rozumiem, że nie odmówicie nam racji, pierdolicie psiarni, nie lubicie mezokracji. I bardzo cieszę się, jak ludzie nasze teksty znają, ciągle powtarzają, że każdy pies jest fają. Bardzo cieszę się, że w kryminałach teksty znają i ciągle powtarzają, że każdy gad jest fają.
Jestem tam, boski roman, gdzie tańczy ładna dziewczyna. Piękne piersi, dobry stan, to dziś moja maksyma. Tak się zaczyna, kobiecina się wypina, wygina, a mi już cieknie ślina. Punani, punani, poka, poka mi malutka. Mam nadzieję, że dostępu nie blokuje kłódka. Jest Johnny Walker, Martini jest wódka, zielony skuni, brunatna grudka.
Z przepisów drogowych robimy se jaja. Ciągle powtarzamy, że każdy pies to faja. Z przepisów drogowych robimy se jaja i ciągle powtarzamy, że każdy pies to faja. Bo z przepisów drogowych robimy se jaja. Ciągle powtarzamy, że każdy pies to faja. Z przepisów drogowych robimy se jaja i ciągle powtarzamy, że każdy pies to faja.
Bardzo lubię, kiedy słychać dancehallowy wokal, kiedy ludzi masa i pęka w szwach lokal, kiedy niebieska faja nie wstawia tu swego oka. Każdy pies to faja, to rozminka głęboka.
Przepisów drogowych robimy se jaja. Ciągle powtarzamy, że każdy pies to faja.